Czas na kolejny pojedynek absolutnie superwajzorski, super bohaterek, superwomanek, bo już teraz na matę wkracza brązowa medalistka Mistrzostw Europy z Budapesztu z tego roku, brązowa medalistka Mistrzostw Świata sprzed roku z Oslo, brązowa medalistka Mistrzostw Europy z Kaspijska, Kasia Krawczyk! A jej przeciwniczką będzie brązowa medalistka Mistrzostw Świata z Belgradu sprzed dwóch tygodni, młodzieżowa mistrzyni świata sprzed roku z Belgradu, wicemistrzyni Europy z Warszawy, ten tytuł zdobyty rok temu, Angelina Łysak! Pojedynek, na który czekało wielu kibiców, to zresztą słychać na trybunach, doping zarówno dla Kasi Krawczyk, jak i Angeliny Łysak. Minuta tego pojedynku już za nami, na razie bez punktów Kasia Krawczyk, nasza wielokrotna mistrzyni. No i Angelina Łysak, dwie no, bardzo mocne zawodniczki, no, znają się jak Łyse konie, absolutnie Angelina i Kasia walczą często, więc ten pojedynek na pewno nie jest niczym nowym, ale my, kibice, lubimy, kiedy najlepsze zawodniczki w Polsce spotykają się na macie, aby zweryfikować ten okres przygotowań, zweryfikować ten czas, przygotować do ligi. Przerwanie akcji, jest powrót i pasywność. Mamy czas aktywny dla Kasi Krawczyk. Musi teraz tutaj zaatakować brązowa medalistka Mistrzostw Europy z tego roku z Budapesztu. No i musi tutaj teraz wykazać się arcy ważnym zadaniem, bardzo trudnym zadaniem, no ale wykazać się w nim musi. Jeszcze sekunda i koniec, punkt dla Angeliny Łysak. Nie udało się zrobić tutaj akcji. czterdzieści sekund do końca tego, tej rundy. czterdzieści sekund szans jeszcze dla zawodniczek. Angela, Angela, jak krzyczą kibice, no i Kasia. E, troszkę też pojedynek kibiców, kto głośniej dopingować będzie i o to chodzi. dwadzieścia sekund do końca. Punktowe prowadzenie Angeliny Łysak nad Kasią Krawczyk. No i cały czas Kasia próbuje tutaj gdzieś odrobić ten punkcik. Wierzę, jeszcze dziesięć sekund do końca. dziesięć sekund do końca tego pojedynku. Tyle pokazuje nam czas naszego partnera Vostok Europe.